Jeśli masz jakiegoś kumpla, z którym bardzo lubisz grać, wyślij mu to nagranie. Otwieram oczy. Wiem, że zaraz włączę cię. Dostajesz strzał mocy. Power. Zasilanie. Twój widok cieszy mnie. Znów zrobisz to, co chcę. Odpalisz dla mnie grę. W inny świat przenosząc mnie. To pasja, a nie nałóg. To dużo pięknych chwil. Rozmowy, śmiech i nerwy. Lecz zawsze wisi chill. Wysyłam zapro grupie. Ekipa zbiera się. Szybka decyzja, panowie. Walka na customie. Kumplowi w dupę cisnę szybkie killing spree. On wkurwia się, lecz nie będzie długo zły. Tych chwil życia mego, gdy BR głośno brzmi, nie zamienię na nic. Ani mi się śni. Uwielbiam te momenty. Celownik pali się. Licznik stanął na... Wygrywam tą grę.
Game over. You failed.
Spartanie, go do boju. Arena czeka już. Team Slayer. Kolor blue. Z czerwonych będzie kurz. Mam obok przyjaciela. W pokoju jestem sam. Czuję jego obecność. Głównie dlatego gram. On chroni moją dupę, gdy wróg już jest u bram. Sprzedaje kill ze snajpy. W słuchawkach tylko. Bam! Jesteśmy zespołem. Jesteśmy jednością. Gdy kompan mój ginie, oblewam się złością. I szukam szybko, gdzie jego oprawca. Dopadam go cicho. Z kolesia jest dawca. Ktoś już od godziny puka do mych drzwi. Lecz szczerze? Mam to w dupie, bo wjeżdża Halo 3. I jeśli lubisz miodność, co w głowie się nie mieści, odpalaj Halo, brachu. W tą grę grają najlepsi. I próżno tutaj szukać lepszego rozwiązania. Halo to mistrzostwo. Nic nie mam do dodania.